Cześć, witaj. Chcesz się nauczyć backendu, chcesz wejść w świat backendu, ale trochę się boisz, trochę cię przytłacza ilość wiedzy, jaka jest potrzebna, żeby w ten świat wejść, a przynajmniej tak ci się wydaje, że tego jest strasznie, strasznie dużo. No bo rzućmy tak na chwilę okiem na to i, i co my tutaj mamy. Backend, internet podstawy, podstawy, języki programowania, bazy danych, no S Q L, bazy danych, A P I, cache, bezpieczeństwo, testowanie, zasady, architektura, konteneryzacja. Matko, no, fakt, dużo. Dużo i to może przytłaczać. Jeśli cię to przytłacza, jeśli się tego boisz, przestań, przestań, bo za moment, jeśli tylko ze mną zostaniesz, dowiesz się, jak wejść w świat backendu w sposób w miarę prosty. Ja nie twierdzę, że prosty, bo, bo to i tak będzie wymagało od ciebie nauki. Tutaj nie ma prostych rozwiązań. Jeśli chcesz wejść w coś konkretnego, w tak wielką, ogromną technologię, jaką jest backend, to musisz się postarać, będziesz się musiał uczyć, będziesz się musiał rozwijać, ale nie będziesz musiał wiedzieć od razu tego wszystkiego, ok? Więc pozwól, że pokażę Ci kilka podstawowych kroków, jakie rzeczywiście musisz wykonać, żeby wejść, żeby rozpocząć swoją przygodę z backendem. Na resztę przyjdzie czas. Nie zajmuj się wszystkim, nie zajmuj się wszystkim. Skoncentruj się na tych podstawowych elementach, tych najważniejszych, które będą wymagane na początku. Dobrze? Zrób to, a potem zobaczymy, co będzie dalej. Tym się teraz nie przejmuj, bo jak się będziesz przejmował, jak w twojej głowie będzie narastał to, narastało to przerażenie, że tego jest tak strasznie dużo i nie dasz rady, to rzeczywiście może być z tym problem. Więc jeszcze raz, koniec przejmowania się z tego, tym, tym wszystkim. Koniec, po prostu nie, nie, nie patrz na to, nie patrz, że tego tyle jest, nie patrz, ja tylko sobie tak przewijam ekran. A na poważnie zaraz Ci pokażę, co z tym można zrobić. Więc po pierwsze lecimy. Internet podstawy. To są absolutnie podstawowe informacje, jakie potrzebujesz dotyczące internetu. Jak działa, co to jest H T T P, jak działają przeglądarki. To na pewno już wiesz, no po prostu na pewno wiesz. Bo gdybyś nie wiedział, to by było kiepsko wchodzić w świat backendu, więc zakładam, że to wiesz. I widzisz, problem rozwiązany. Podstawowe informacje o frontendzie, bo, bo to się przydaje. Bo to się przydaje, bo jeżeli przychodzi do tobie, do ciebie frontendowiec i mówi, że ma, ma jakiś problem z backendem, to byłoby fajnie, gdyby frontendowiec wiedział co nieco na temat backendu, a ty na temat frontendu, bo będzie wam łatwo się dogadać. Ale to, to jest, mój drogi, proste. Jeśli tego jeszcze nie wiesz, to opanowanie podstaw H T M L, C S S, JavaScriptu to jest około tygodnia do dwóch tygodni max. W zależności oczywiście od tego, ile masz czasu na to, ale to nie jest nic skomplikowanego. Więc przyjmijmy, że podstawy wiedzy o frontendzie masz już za sobą. Wiedza techniczna o systemach operacyjnych. Słuchaj, umiejętność pracy z terminalem, ogólna wiedza o pracy systemów, wielozadaniowość, zarządzanie pamięcią, komunikacja między procesorami, procesami, zarządzanie wejściem, wyjściem. To są wszystko rzeczy, które przypuszczam, że część z nich już wiesz, o części słyszałeś, a części będziesz się musiał douczyć, ale nie przejmuj się. Nie przejmuj się teraz tym, Bo część z tych zagadnień to są rzeczy dosyć skomplikowane i w miarę Twojego rozwoju, w miarę wejścia w świat backendu będziesz się tego wszystkiego uczył na bieżąco. Będziesz to wszystko poznawał, więc teraz się tym nie przejmuj, bo to wszystko wyjdzie w praniu. Języki programowania. Mamy Java, C Sharp, Pythona, JavaScript i S Q L, który jest obowiązkowy. Moim zda-, skromnym zdaniem jest absolutnie obowiązkowy. Jeśli jeszcze nie znasz S Q L, to przynajmniej jego podstawy musisz poznać. I tutaj ponownie, nie przejmuj się tym. Poznanie S Q L, poznanie podstaw S Q L to jest około tygodnia, dwóch tygodni i wiesz o S Q L-u to, co musisz na początek. Potrafisz wykonać proste zapytania, a może nawet bardziej skomplikowane, jeśli masz, miałeś trochę więcej czasu na naukę. Więc S Q L-em się nie przejmuj, on nie jest skomplikowany, natomiast w pracy backendowca jest bardzo przydatny. Zresztą to widać niemal w każdym ogłoszeniu o pracę, w którym jest poszukiwany backendowiec, jest wyraźnie zaznaczony, że wymagana jest znajomość S Q L-a, więc od S Q L-a nie uciekaj, naucz się go, bo będzie Ci przynajmniej w backendzie bardzo przydatny. Co do języków programowania, słuchaj, to są, ja jestem miłośnikiem Scali, ale ja Ci nie będę teraz ściskał Scali. Nie, tym się w ogóle jest, są trzy topowe języki najbardziej popularne w tej chwili, to jest Java, C Sharp i Python. Możesz jeszcze ewentualnie zająć się JavaScriptem również do pisania backendu, ale ja tego nie zalecam. To twoja decyzja, ja nie, nie, nie polecam i myślę, że to nie jest dobre rozwiązanie. A więc wybierz któryś z tej wielkiej trójki, tych top trzech języków programowania obecnie, czyli zdecyduj się albo na Java, albo na C Sharp, albo na Pythona i tak, zdecyduj się, czyli wybierz jeden z nich, jeden i na nim się skoncentruj. Nie zajmuj się innymi, tylko tym jednym językiem programowania. Jeśli wybrałeś Java, to wybierz sobie framework do Java, którym będziesz chciał pracować. To samo dotyczy C Sharpa i to samo dotyczy Pythona. Chociaż w przypadku Pythona to będzie ułatwione, bo najprawdopodobniej to będzie Django. W przypadku C Sharpa nie, nie wiem, nie, nie jestem specjalistą od C Sharpa, a przy Javie masz kilka teoretycznie wyborów i będziesz go musiał podjąć. Ale ponownie, podejmij mądrze, podejmij szybko, nie, nie zastanawiaj się zbyt długo. Poszukaj tego, co jest popularne na rynku pracy, bo do tego się to wszystko sprowadza. W tej chwili przypuszczam, że chcesz się rozwijać i chcesz znaleźć pracę. Żeby znaleźć pracę, to musisz znać się na technologiach, które są obecnie popularne na rynku pracy. To tak działa. Więc nie zastanawiaj się długo, wyszukaj i kieruj się w stronę tych technologii. Więc jeszcze raz, wybierz jeden z języków programowania, jeden i się go ucz. Rozwijaj się w tym konkretnym temacie. To zajmie Ci czas. To już nie jest coś, co Ci zajmie tydzień czy dwa. Dobre poznanie języka programowania to jest kilka miesięcy, a zwłaszcza dla osoby początkującej to może zająć jeszcze więcej czasu.
Poza tym pamiętaj, że nauka języka programowania, nauka składni i tak dalej, to jest tylko dziesięć, może piętnaście procent znajomości języka. Najwięcej pracy, najwięcej zabawy to jest przy poznawaniu bibliotek standardowych. I w przyszłości, kiedy będziesz się uczył kolejnych języków programowania, zobaczysz, że tak to właśnie wygląda. Wejście w nowy język programowania, poznanie nowego języka programowania, kolejnego i kolejnego i kolejnego, nie jest trudne. Wejście w ekosystem tego języka programowania, poznanie jego bibliotek standardowych, poznanie dodatkowych bibliotek, które są popularne i użyteczne, to jest zupełnie inna rozmowa, to zajmuje dużo, dużo czasu i wymaga naprawdę sporego zaangażowania. Więc jeszcze raz, wybierz jeden, jeden język programowania, wybierz jeden framework i na tym się skoncentruj. No dobra, czyli języki programowania mielibyśmy z głowy. To znaczy ty będziesz miał z głowy, tak jak jeszcze raz, trochę czasu ci to zajmie, ale masz problem rozwiązany. No dobrze, to bazy danych. Wybierz ponownie jedną bazę danych. Jedną. Skoncentruj się albo na Postgresie, albo na MySQL-u, albo na M S S Q L-u, albo na Oraclu. Jeśli ja mógłbym coś poradzić, to zdecydowanie zalecałbym Ci Postgresa. MySQL się nie bardzo sprawdza w zastosowaniach backendowych. M S S Q L-a po prostu nie lubię. A Oracle, słuchaj, jeśli będziesz miał możliwość pracowania dla dużych korporacji albo dla klientów, którzy mają pieniądze i mogą sobie pozwolić na zakup Oracla, ok, to jest super rozwiązanie. Jeśli jednak tak nie będzie, to Oracle odpada. Odpada, bo naprawdę niewielu użytkowników z niego korzysta, bo on jest po prostu strasznie, strasznie drogi. Postgres jest świetnym rozwiązaniem, jest świetną bazą danych, do tego jest całkowicie za darmo. Całkowicie. To jest po prostu open source, bardzo dobry open source, tak przy okazji. Więc ja ze swojej strony mogę polecić Postgresa. Co mamy dalej? Na pewno w świecie backendu słyszałeś o NoSQL-u, że NoSQL jest taki przydatny i wiesz co? I na razie odpuśćmy sobie to, po prostu na razie odpuść sobie NoSQL-a. Na razie skoncentruj się na S Q L-u, skoncentruj się na języku programowania, skoncentruj się na jednej bazie danych, dobra? Czyli co my mamy? To tak sobie zapiszmy. Mamy jeden programowania, jedna, jedna baza danych i S Q L, tak? Jeden język programowania, jedna baza danych i S Q L. I to jest na start, taki całkowity start. I to Ci będzie potrzebne. Pomijam te rzeczy, o których mówiłem wcześniej, czyli znajomość obsługi terminala, znajomość terminologii, w ogóle zasad związanych z obsługą systemów operacyjnych, z zarządzaniem pamięcią, z zarządzaniem procesami, z wielowątkowością i tak dalej, bo jak będziesz się rozwijał w tym języku programowania, jak będziesz pisał swoje pierwsze aplikacje, to to będą problemy, które będą ci się pojawiały i to będą problemy, które będziesz na bieżąco rozwiązywał. Będziesz po prostu uczył tego wszystkiego. Dowiesz się, jak w swoim języku programowania zajmować się wielowątkowością. Dowiesz się, jak w nim zarządzać pamięcią, jak zarządzać procesami, jak przy jego pomocy można się komunikować międzyprocesowo. Tego wszystkiego się dowiesz na bieżąco, rozwiązując konkretne problemy, pisząc swoje projekty, więc tym się jeszcze raz nie przejmuj, to wszystko wyjdzie w praniu. Więc bazy danych mamy z głowy. Słuchaj, pojawia się drugi poziom baz danych i tutaj są już takie bardziej skomplikowane rzeczy. Tu mamy O R M-y, tu mamy informacje, tu mamy ACID-a, to są informacje o transakcjach, o normalizacjach, o indeksach, o optymalizacji, o replikacji baz danych i o administracji baz danych. I to, to wszystko, tym się też teraz nie przejmuj. Tym się też teraz nie przejmuj. Możesz poczytać o ACID, nie ma sprawy, o transakcjach, to ci się na pewno przyda. Z biegiem czasu, jeśli zaczniesz pracować z frameworkami, to jakiegoś O R M-a na pewno poznasz, więc on na razie odpada. Tego ACID-a bym zostawił. Koniecznie dowiedz się, jak działają transakcje, jak funkcjonują transakcje, bo to jest ekstremalnie ważny element pracy z bazami danych. Kwestia indeksów, kwestia optymalizacji, no indeksy, to ci się na pewno w bazach danych przyda, no, no, no siłą rzeczy i warto tworzyć inteligentne indeksy, tylko że prawda też jest taka, iż na początku prawdopodobnie będzie się tym wszystkim zajmował O R M, którym będzie, który wybierzesz i który będziesz stosował do tego, żeby to O R M zajmował się tymi wszystkimi rzeczami. Ja nie twierdzę, że to jest dobre rozwiązanie, nie twierdzę też, że to jest złe rozwiązanie. Na początek praca z O R M-em jest bardzo fajna i ściągnie z twojej głowy kupę, kupę różnych problemów. Później może się okazać, że z biegiem czasu, kiedy twoje doświadczenie będzie rosło, dojdzie do wniosku, że O R M to nie jest idealne rozwiązanie i że będą takie momenty, kiedy będziesz potrzebował do bazy dostać się we własnym zakresie i wtedy ta wiedza dotycząca S Q L-a, dotycząca, e, zarządzania transakcjami, dotycząca indeksów, dotycząca administracji, to ci się bardzo, bardzo przyda i zwróci, zwróci niesamowicie, ale spokojnie do tego wszystkiego dojdziesz, to nie jest coś, co musisz wiedzieć na samym początku. Więc resztę wywalamy. A P I, A P I, A P I, A P I, mój drogi, no bo wiesz, twój serwer, jeśli zaczniesz pisać swoją aplikację backendową, jeżeli zaczniesz pisać swój pierwszy serwer, to fajnie by było, żeby on jakoś w jakiś sposób komunikował się z otoczeniem. Więc masz do wyboru, masz RESTA, masz JSON A P I, masz SOAPa, możesz korzystać z Open A P I, to decyzja jest twoja. Musisz po prostu poczytać, jakie są różnice i czym to się je. To nie jest skomplikowane. Żadne z tych rozwiązań nie jest bardzo skomplikowane. One są hmm, Można w nich popełnić dużo błędów na początku, ale tego wszystkiego się nauczysz. Tym się jakoś szczególnie nie przejmuj, bo to nie jest skomplikowane, to nie jest trudne. To jest po prostu, to nie jest trudne. Wystarczy poświęcić trochę czasu, poczytać, jak powinno się zaprojektować aplikację działającą w określonym rozwiązaniu, w określonej technologii i reszta przyjdzie z czasem. To po prostu przyjdzie z doświadczeniem, przyjdzie z kolejnymi projektami, które będziesz pisał, więc spokojnie, wiedz, co to jest, wiedz, czym to się różni, zacznij stosować, zacznij tworzyć swoje proste projekty i z biegiem czasu nabędziesz wiedzy eksperckiej, która będzie Ci potrzebna do tego, żeby tworzyć naprawdę profesjonalne rozwiązania. Więc jeszcze raz, spokojnie, spokojnie. Tu się, tym się nie przejmuj. Autentykacja i tutaj jest dużo, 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 dużo można było o autentykacji pisać, dużo różnych mechanizmów do autentykacji, do autoryzacji, ale spokojnie, spokojnie. Przyjmijmy, że na samym początku po prostu będziesz tworzył użytkownika w bazie i stworzysz prostą funkcję A P I, która będzie pobierała użytkownik, nazwę użytkownika i hasło do tego, żeby się do tej aplikacji można było zalogować i to wszystko Ci na początek wystarczy. Dobra? Więc A P I wywalamy, bo tak jak mówiłem, to wszystko przyjdzie. Kwestia cache nie jest Ci na początku potrzebna. Bezpieczeństwo. Bardzo ważny temat, ale nie na początek. Testowanie. Tak, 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 testowanie, tak, koniecznie. Koniecznie naucz się testować. Testowanie jest mega ważne. Mega, mega, mega. Tak, ja wiem, że jesteś programistą, tak, ja wiem, że jesteś, nie jesteś testerem, to nie ma znaczenia. Naucz się testować. Naucz się testować i testuj, testuj swój kod. To ci się naprawdę opłaci czystym złotem. Więc testowanie zostawiamy. Continuous Integration i Continuous Delivery. To sobie odpuść na początek, ok? Zasady, zasady, mój drogi, zasady, jakimi powinieneś się kierować przy tworzeniu swojego oprogramowania. Solid, KISS, YAGNI, D R Y, Domain, Domain, Domain Driven Development i Test Driven Development. To są bardzo fajne terminy, o których warto by było, żebyś sobie po prostu poczytał. Poczytał i zaczął je wprowadzać w życie. Ale to też spokojnie, bez szaleństwa. Pamiętaj, najpierw koncentrujesz się na jednym języku programowania, na jednej bazie danych i na S Q L-u, ok? Dobrze? To jest twój priorytet w tej chwili. Tym się na początek zajmujesz. W ramach S Q L-a, w ramach baz danych masz indeksy i testowanie, znaczy i indeksy i transakcje. I ACID-a też sobie tutaj dorzucimy. I S Q L-a tak naprawdę, bo to jest element pracy z bazą danych, tym bardziej, że dialekty S Q L-owe są różne dla różnych serwerów S Q L-owych.
Są różne. To nie znaczy, że jak się nauczysz S Q L a dla Postgresa, to nie będziesz w stanie zrobić żadnego zapytania dla M S S Q L a. To nieprawda. Są pewne niuanse, które będziesz musiał poznać, gdybyś chciał używać S Q L a w innym serwerze, którego wcześniej nie znałeś. No po prostu są. Tutaj nie ma co oszukiwać, ale to nie jest nic trudnego. Po prostu poczytasz sobie, jak, jak, jak zastosować pewne konkretne konstrukcje i to wszystko, bo wiedza ogólna o, o, o tym, jak tworzyć zapytania S Q L-owe, jak one wszystkie działają, jest identyczna w każdym z tych serwerów, więc tu się nie martw, ta wiedza na pewno bardzo Ci się przyda. Więc zasady, spokojnie, spokojnie, na te wszystkie zasady przyjdzie czas. Zapisz je sobie, wrzuć od czasu do czasu do przeglądarki jedno z tych haseł, znajdź jakieś fajne artykuły, poczytaj sobie i poznawaj, poznawaj te rozwiązania, poznawaj te zasady i poznawaj filozofię, która za tymi zasadami stoi i powoli, powoli, powoli wdrażaj to, co robisz, w to, co piszesz i zobaczysz, jakie będą piękne postępy, ale spokojnie. To jest rozłożone na lata, dobra? To nie jest na pierwszy miesiąc, na dwa pierwsze miesiące, także, także bez szaleństwa. Zamykamy. Co mamy następne? Architekturę, czy monolit, mikroserwis, C Q R S, czy, czy serverless. No, skoncentruj się na monolicie na pewno, na, na sam początek, dobrze? Nie zajmuj się resztą, nie potrzebujesz tego. Konteneryzacja. O, i to jest bardzo ciekawy temat, bo konteneryzacja, zwłaszcza kwestia dockerów, to jest mega przydatna rzecz w pracy backendowca. Mega przydatna rzecz. Możliwość łatwego stworzenia całego środowiska, całego środowiska jednym kliknięciem uruchomienia serwera bazodanowego, uruchomienia serwera webowego, uruchomienia jakiejś dodatkowej infrastruktury. To wszystko jest cudowne. Więc Docker, Docker jak najbardziej, jak najbardziej poczytaj o Dockerze, naucz się obsługiwać Dockera, bo ja wiem, że to nie ma nic wspólnego bezpośrednio z nauką programowania, ale to jest coś, co ci bardzo ułatwi twoje backendowe życie, ok? Naprawdę gwarantuję ci, dowiedz się, jak działa Docker, naucz się tworzyć skrypty dockerowe, naucz się tworzyć własne kontenery i twoje <laughs> życie backendowca stanie się o wiele, wiele prostsze. A reszta, reszta też ci się z biegiem czasu przyda. Nie wiem, czy L X C ci się przyda, ja dużo korzystam, ale korzystam do trochę innych celów. VirtualBox też jest świetnym rozwiązaniem, VMware jak najbardziej. OpenStack podobno już jest dobry. Ja pamiętam, jak jeszcze pracowałem na OpenStacku w momencie, kiedy on się pojawił i byłem bardzo niezadowolony, ponieważ tam nic nie działało tak naprawdę, chociaż podobno to się zmieniło i podobno OpenStack już działa zupełnie, zupełnie przyzwoicie, ale nie potrafię odpowiedzieć w tej chwili, jak to funkcjonuje, bo od dawna go nie używałem, jakoś się wtedy zraziłem. Ale jeszcze raz Docker. Docker, mój drogi, To jest coś, co ci się również zwróci czystym, żywym złotem w twoim czasie. Jest, będziesz w stanie tak zoptymalizować wiele rzeczy, że zobaczysz, że koledzy na stanowiskach obok będą się męczyli, będą kurczę, niektóre rzeczy robili godzinami, a ty robisz pstryk, klik, całe środowisko testowe gotowe, aplikacja przetestowana i idziesz do domu. A oni, a oni jeszcze nawet nie zaczęli, nawet jeszcze nie wiedzą, jak mają serwer S Q L-owy odpalić. Docker, Docker to potęga. Więc to sobie zostawiamy, resztę wywalamy. Silniki wyszukiwawcze, Elastic, Solr, mm, na początek tego nie potrzebujesz. Ja wiem, że to się super, wszyscy o tym mówią, że to jest takie cudowne. Na początek sobie odpuść, dobra? GraphQL, sio, WebSockety, sio, webserwery, Nginx, Apache, M S. I tutaj słuchaj, znajomość któregoś z tych serwerów bardzo się przydaje. Bardzo się przydaje, ja nie mówię, że ona jest absolutnie konieczna, ale, ale wiedza chociaż podstawowa bardzo się przydaje. Podstawowa, bo na zaawansowaną przyjdzie czas, jeśli będzie taka konieczność w przyszłości, a jak będziesz znał podstawy, to bez większego problemu, ponieważ to są mega popularne rozwiązania. Jeśli będziesz miał jakikolwiek problem, bez problemu znajdziesz rozwiązania na sieci. W porządku? Więc dowiedz się, jak to działa ogólnie, jak konfigurować wybrany przez ciebie serwer i to wszystko, to wszystko, bo reszty dowiesz się w sieci w tym konkretnym momencie, w którym będziesz czegoś potrzebował i wtedy się tego nauczysz. I tak to będzie wyglądało. Będziesz się uczył tego, co potrzebujesz w danym momencie i ilość wiedzy, którą będziesz posiadał w głowie, będzie rosła. Więc po wybraniu serwera zapiszmy sobie web server, zostawmy sobie tego web server, ale wywalę pojedyncze, musisz wybrać jeden z tych serwerów <clears throat> i to wszystko. No i potem w backendzie mamy kolejny poziom i tym kolejnym poziomem jest skalowalność i można by stworzyć prawdopodobnie drugą, jeśli nie trzecią i czwartą taką listę, jakie były na początku. I popatrz. Na początku tego było rzeczywiście strasznie, strasznie dużo. Ja wiem, strasznie dużo. Co zostało? To też wywalamy. Został jeden język programowania, jedna baza danych. Masz się dowiedzieć, jak działają transakcje, jak działają indeksy, co to jest ACID, dowiedzieć się, jak działa S Q L i nauczyć się pracować w S Q L-u, przynajmniej jeśli chodzi o podstawowe zadania, dowiedzieć się, jak działa Docker, nauczyć się testować, dowiedzieć się czegoś o web serwerze, jakimś jednym wybranym. Ok? Czy to nadal wygląda tak strasznie? No myślę, że w porównaniu z tym, co było na początku, to już jest coś, co jesteś w stanie przełknąć. Dobrze?
Prawda? Napisz, daj znać w komentarzu, czy to, czy to już jest przełykalne. Bo ja się obawiam, że bardziej <laughs> już tego uprościć nie jestem w stanie. Bo się po prostu nie da. Bo musisz znać jakiś język programowania, w którym będziesz tą swoją aplikację pisał. Musisz znać S Q L-a, żeby ta twoja aplikacja zapisywała dane do bazy, bo no nie ukrywajmy, dziewięćdziesiąt dziewięć procent z aplikacji backendowych zapisuje dane do bazy. Taki jest ich urok, że one coś z tą bazą robią, więc ten S Q L będzie Ci potrzebny, a jak będzie Ci potrzebny S Q L, to będą Ci potrzebne transakcje, indeksy i cała reszta. Ten Docker ponownie będzie Ci mega przydatny do pracy na swoim komputerze w całym, z tym całym skomplikowanym środowiskiem, bo nawet, nawet jeśli będziesz pracował pod Linuxem i Twoim systemem operacyjnym z wyboru do pracy programisty będzie Linux, w którym bez problemu uruchomisz to wszystko, to tak czy inaczej Docker Ci się świetnie sprawdzi, bo Docker zapewni Ci powtarzalne środowisko do testowania. Ok? I nie zapominaj o tym, bo to się naprawdę, naprawdę przydaje. Naprawdę przydaje. No i co? Testowanie, web serwer i to jest wszystko. To jest wszystko. Wszystko, mój drogi. Zajmij się tym i za rok, za półtora, bo to, to nie jest tak, <laughs> że tego się nauczysz wszystkiego w miesiąc czy w dwa. Nie, nie. No chyba, że część z tego już umiesz, no to wtedy ci będzie łatwiej. Ale no nie, no półtora to może przesadziłem. Jeśli masz czas, jeśli masz czas i chcesz na to poświęcić odpowiednią ilość czasu i jesteś odpowiednio zmotywowany, chociaż ja nie wierzę w motywację, czyli bardziej jeśli potrafisz samego siebie doprowadzić do pionu i zmusić do pracy i do nauki, to to, co tu widzisz na ekranie w tej chwili, myślę, że jesteś w stanie ogarnąć w przeciągu kilku miesięcy. Kilku miesięcy pracy po cztery pięć godzin dziennie. Jeśli nie masz tyle czasu, to zajmie ci to wszystko odpowiednio więcej czasu, ale to nie są jakieś, to nie jest czas mierzony w latach czy dziesiątkach lat. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. I mając tą wiedzę, spokojnie będzie cię można powitać w świecie backendu. Czego ci bardzo serdecznie życzę. I to wszystko. To wszystko dzisiaj. Bardzo pięknie ci dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka. Pa!